Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak znaleźć i jak zobaczyć te zdjęcia i filmy, które ukryłeś w swojej galerii zdjęć w nowym systemie iOS 18. To bardzo proste i działa tak samo, czy masz iPhone'a, czy iPada. Wchodzimy do aplikacji Zdjęcia. Teraz wyobraźmy sobie, że ukryliśmy kilka zdjęć i filmów. Aby je znaleźć, przewijamy w dół, aż do sekcji Narzędzia. Tutaj, jak widzisz, pojawią się albumy ukryte, ostatnio usunięte, duplikaty i importowane. Po prawej stronie przy albumach ukryte i ostatnio usunięte pojawi się ikona zamkniętej kłódki. To dlatego, że aby uzyskać dostęp do ukrytych zdjęć i filmów lub tych ostatnio usuniętych, musisz użyć Face ID albo kodu odblokowania urządzenia. Stukamy w dany album i pojawi się komunikat, że zostanie użyty Face ID do otwarcia tego albumu. Klikasz Zobacz album. Urządzenie poprosi o Face ID i wtedy będziesz mieć dostęp do wszystkich ukrytych zdjęć i filmów. To wszystko. Jeśli masz jakikolwiek inny problem albo pytanie, nie wahaj się zostawić komentarza.